Czołem, drodzy oglądający, Kuba Jankowski z kanału Aquapasja nisko się kłania. Jak widzicie, mój zbiorniczek troszkę zamglony. A dlaczego zamglony? Dlatego, że przy dzisiejszej podmianie 5 litrów wody postanowiłem pozbyć się żabienicy, definitywnie się jej pozbyć, żabienicy, która była tutaj w prawym rogu mojego zbiornika, no i kompletnie nie chciała rosnąć nawet po podaniu dwóch bodajże kulek GT pod nią. Nic z tego nie było, no coś jej nie grało w zbiorniku, no i rosnąć nie chciała. Delikatnie ją wyrwałem, no oczywiście kulki GT naruszyłem, no ale nie jest źle, słuchajcie, o tym, że nie jest źle, to będę mówił za chwilkę. Może najpierw o tych roślinkach. Wywaliłem żabienicę, na jej miejsce dałem oczywiście tego anubiasa. Teraz on tam króluje, on już tam był wcześniej, ale teraz jest tam jedyną rośliną. No i z boczku jeszcze sobie rośnie taka mniejsza odnoga pogostemona. Co do anubiasa. Anubiasa tego dużego mam miesiąc. No i on przez ten miesiąc był dość starannie ukryty tam w gąszczu mikrozorium i nie było widać tego, co jest przy kłączu, tylko te duże, główne liście były widoczne. Gdy dzisiaj przy tej mojej roszadzie z roślinami anubiasa ruszyłem, no to zauważyłem, że ma on bardzo, bardzo dużo, bodajże z 5 nowych liści, które bardzo ładnie rosną. Tutaj nowy liść tego anubiasa też jest, taki większy, tutaj ten taki bardziej jasny, to jest nowy listek. Czyli ma on się całkiem dobrze, całkiem ładnie rośnie. W ogóle anubiasy w tym zbiorniku mają się dobrze. Tutaj widzicie nowe listki tych roślinek widać. I to mnie bardzo cieszy, bo jakoś te rośliny w tym zbiorniku od dłuższego czasu mają się naprawdę znakomicie. Tutaj dowód, kwitnący anubias. No świetna sprawa, bardzo dorodna roślina. Jak widzicie, całość jest jeszcze zamglona, ale nie ma tragedii. Było tutaj o wiele, o wiele gorzej, gdy te kulki GT się naruszyły, no i wywaliły trochę brudu do wody, ale filterek Aquael FZN1 bardzo dobrze sobie radzi, o dziwo bardzo dobrze sobie radzi, przecież to jest tutaj maluch, nieduży filtr, a naprawdę robi świetną robotę.
Ceramika, gąbka na wierzchu, nowa włóknina, no i filtr daje radę. Może tą włókninę pokażę. Tak kręcę wszystko z jednego ujęcia i tak się obraz chybocze, no ale damy radę. Tutaj taki widok z góry. Trochę ciemno, ale będzie włókninę widać. Słuchajcie, mam nadzieję, że będzie widać, jak sobie poradzę z pokrywą. Ok, już ją tutaj mam. O, świeża włóknina. Filtr odkręcony tak na 1/3 mocy, może troszkę więcej. No i sobie tutaj pomalutku pyka i wodę filtruje, a filtruje bardzo, bardzo zacnie. Jutro myślę, że z rana akwarium będzie w pełnej krasie, będzie bardzo przejrzysta woda, bo ten filtr do tego bez problemu doprowadza. Rybki, jak widać, mają się dobrze, nakarmione, kirysy buszują. Glonojad głupieje, bo pod korzeniem kopie namiętnie dół. Tutaj ten piach pryska na roślinkę, na kryptokorynę, no i czasem wygląda jak po wojnie, ale tak ma widocznie być. Cały zbiornik tak się prezentuje. Całkiem nieźle, bardzo zielono, bardzo naturalnie. Pogostemon od Pawła powoli się rozrasta. No i niech się rozrasta, bo ta roślinka moim zdaniem robi niesamowity klimat. Tak samo jak niesamowity klimat robi ta duża kryptokoryna. Na początku bałem się, że ona mi tutaj zdemoluje zbiornik, że będzie nie pasowała do całości wystroju. Przecież to tylko akwarium, które ma 70 litrów, a to nie jest wcale dużo. A ta roślina potrafi przyjmować ogromne rozmiary, jak wiecie. Ale tutaj, jak widać, ma się całkiem dobrze i naprawdę moim zdaniem robi klimat. Kochani, no i cóż, to by chyba było na tyle. Życzę Wam przyjemności z oglądania Waszych zbiorników. Cieszcie się tym, co macie, bo nie zawsze trzeba mieć wielkie akwarium, żeby było super. Mniejsze zbiorniki też dają radochę. Nawet jak ktoś nie ma miejsca bądź ochoty, to taka 10-litrówka z krewetkami może być świetną zabawą, może być świetną odskocznią od pracy, od jakichś problemów, chociaż na chwilę pomoczyć łapska, pogrzebać sobie w wodzie, no i świat staje się odrobinę lepszy. Moi drodzy, życzę Wam wszystkiego dobrego, przede wszystkim zdrówka, no i do następnego wejścia. Trzymajcie się ciepło, cześć.